Tu Sofija, dzisiaj zapraszam Was na pierwszy filmik serii Back to School i będzie to Back to School 2020, więc bardzo ogólnie się cieszę, ja ogólnie lubię oglądać filmiki Back to School i nawet przygotowałam sobie koszulkę School Success, także dzisiaj odnosimy sukces, bo rozmawiam o szkole wakacji, więc a teraz nie przedłużam i zaczynamy. Także najpierw przejdziemy do trzech, to właściwie to dwóch toreb i jednego plecaka, który prawdopodobnie będę nosiła do szkoły. Pierwszy plecak, i wydaje mi się, że jego będę najczęściej nosiła, jest to plecak z Pumy, a konkretniej z Deichmanna. Bardzo mi się podoba ze względu na to, że nie jest bardzo rozbudowany, a jednocześnie ma dużo kieszonek i wszystko pomieści, bo ja lubię wszystko posegregować w innych kieszonkach. Pierwsza kieszonka. Powiem szczerze, że ten plecak wygląda na mniej pojemny niż jest w rzeczywistości, bo jest on bardzo pojemny i jak na taką tą mniejszą kieszonkę jest ta kieszonka bardzo, ale to bardzo duża. I wydaje mi się, że tutaj będę nosiła kluczyk, bo przeważnie tak robię. Kluczyk i legitymację. Pewnie jeszcze coś, ale teraz mi nic nie przychodzi do głowy. Druga kieszonka, która jest tak bardzo wciśnięta i ciężko ją otworzyć. Jest to dosyć duża. Jest dosyć duża kieszeń i prawdopodobnie w niej będę nosiła teczkę i zeszyty. No i trzecia, ta największa, która ogólnie jest przeznaczona na laptopa, nawet na stronie tak pisało, bo zamawiałam go przez internet. Jest to kieszonka, w której przeważnie nosi się laptopa, ale ja laptopa nie noszę, bez przesady nie chodzę na studia, tylko idę do 8 klasy. Będę w niej albo nosiła teczkę, albo w tej drugiej kieszonce, jeszcze nie wiem. Albo jakieś karty pracy, może strój na WF, nie wiem. No i wiadomo, książki i piórnik. I ogólnie on kosztował 123 zł razem z przesyłką i zamawiałam go na oryginalnej stronie Deichmanna. Z tyłu również wygląda tak, ma czarne plecy i regulowane ramionczka. To jest bardzo fajne, że ma wyprofilowany tył, tak delikatnie profilowany, bo miałam też w tamtym roku plecak z Coolpacka, w tamtym roku, 2 lata temu, miałam plecak z Coolpacka, który miał serio dobrze wyprofilowane te plecy. Tutaj też jest to delikatnie wyprofilowane, także bardzo fajnie. No i wiadomo, dwie siateczkowe Kieszonki na picie. A ja tego picia zawsze biorę mnóstwo, więc to się przyda. Kolejna rzecz to jest torebka, którą ogólnie bym i tak kupiła, ale że jest back to school, to będzie ona mi służyła jako torebka do szkoły. Jest to torebka od Kylie and Kendall Jenner, bardzo mi się ona podoba, jest w kolorze srebrnym. Z tyłu również jest ona srebrna. I wiecie co, jest teraz lekki z nią problem, ponieważ ja ją zamówiłam na przypadkowej stronie, którą znalazłam, bo szukałam ogólnie torebki Kylie and Kendall i znalazłam ją na stronie Midiamo. Ja tą stronę Wam, jeżeli mi się uda, podlinkuję w opisie, ale jest lekki problem, bo ja ją ostatnio sprawdzałam i nie ma już tej torebki w takim kolorze. Jest ona w czarnym, takim ala wężowym wzorkiem, ale nie ma tej srebrnej, więc tej srebrnej już nie znajdziecie. Jest ona okropnie, ale to okropnie pojemna. Ona mi tutaj zmieści wszystkie książki, szczerze mówiąc. W środku jest ona czarna, tutaj również ma wyszyte Kylie and Kendall i ta kieszonka, do której pewnie włożę klucze i telefon. I to jest bardzo fajne, że ona mi wszystko zmieści, bo ja dużo tych rzeczy noszę i to jest bardzo fajne. Ile ona kosztowała? Kosztowała ona 278 zł bez przesyłki, z przesyłką tak około 300, nie wiem, tak około 300, ale bardzo mi się ona podoba i wydaje mi się, że zakup jednej, a porządnej torebki to jest dobra inwestycja niż zakupienie 50 torebek, ale ze słabą jakością i tak no one nie wystarczą. Kolejna torba i to już ostatnia, którą mam, nie martw się, nie zwariowałam, nie kupiłam ich 30, mam tylko dwie. A kolejna torebka to jest z Wielkiej Brytanii, z sklepu BM i jest bardzo fajna ze względu na to, po pierwsze, jest ona związana z Hogwartem, czyli coś, co ja bardzo lubię i lubię Harry'ego Pottera, więc ten motyw mi się bardzo podoba, Hogwarts Athletic Department. W środku jest cała czarna, jest ona bardzo pojemna i ogólnie ona jest sportowa, ale ja nie wiem, czy będę ją używała jako sportowa torba, czy jako taka na książki, jeszcze nie wiem. I jedyną jej wadą jest to, że ten pasek jest tak szybko gniecący się, tak łatwo go wygiąć i no nie będzie to wyglądało zbyt estetycznie. No jak widać już ciężko go tak wygiąć, żeby wyglądał ładnie. Ale jest dwustronny i dwukolorowy. Z jednej strony jest złoty, a z drugiej strony jest czerwony, czyli barwy Gryffindor, bo Gryffindor to mój dom w Harry Potterze. Z tyłu również wygląd jest standardowy czerwony i po bokach ma znak Harry'ego Pottera. Już jesteśmy w temacie Harry'ego Pottera, no bo jak żeby inaczej. Piórnik również mam z Harry'ego Pottera, Bidon też, ale to mniejsza, to za chwilę. Piórnik jest to piórnik tuba. Ja ogólnie bardzo lubię takie piórniki, bardzo fajnie mi się sprawdzają. Jest on jak żeby inaczej z Gryffindoru. Jestem gryfonką w Harrym Potterze. Również ma znak Harry'ego Pottera z obu stron. I na metce również mamy wyszyte Harry Potter z czarnym suwakiem. W środku jest czyściutki, biały. I on kosztował około 5 funtów również w BM.
I drugi piórnik, który prawdopodobnie będę nosiła częściej, bo po prostu bardziej mi się podoba, nie że ten jest zły, bo ten jest śliczny, ale ten jeszcze bardziej mi się podoba, bo jest w kolorze srebrnym, czyli drugim moim ulubionym kolorze. Jest on zrobiony z zamku błyskawicznego Zipit. To jest naprawdę bardzo fajne, że on jest z tych zamków błyskawicznych. Już w którymś roku, chyba w czwartej klasie miałam taki piórnik i bardzo fajnie mi się sprawdzał. I on również jest z BM i kosztował mnie około 3-4 funty. To jest takie wyróżniające go, jeżeli się bardziej przypatrzycie, to ma kolorowy zamek, taki bardziej ombrek, w którym przechodzi to kolory, co też jest bardzo fajne i daje mu uroku. Następną rzeczą, którą mam, to jest niestety ostatnia rzecz z Harry'ego Pottera. Jest to bidon, który ma bardzo fajny napis związany z Hogwartem, jak również logo Hogwartu. Bardzo fajnie się go czyści, już go raz czyściłam, żeby po prostu go doczyścić ze sklepu. Również otwiera się w miarę płynnie, nie przecieka, więc to jest duży plus. I następne rzeczy, które Wam pokażę, są to rzeczy, które kupiłam w miejscowym sklepie papierniczym, więc nie podawam konkretnie sklepu, ale były one ze sklepu papierniczego. I pierwsze dwie rzeczy są to ołówki z Faber-Castell. Ja mam co roku te ołówki, naprawdę bardzo fajnie się sprawdzają. I mam jakże inaczej w kolorze srebrnym i takim brązowym metalicznym. Kosztowały one 4,50 za sztukę. Następną rzeczą jest to zmazywalny zakreślacz z Pilota i jest to kolor taki bardzo ładny, ponieważ jest to kolor taki, ciągle się powtarzam, jest to kolor niebieski, czyli bardzo ładny i przy okazji zmazuje się, więc również fajnie i kosztował mnie on 8,50. Następną rzeczą również z tego sklepu jest to temperówka Milan Capsule, chyba dobrze wymawiam tą kolekcję i kosztowała ona 11,50, 11,99, bo tu mam jeszcze cenę. Tutaj mamy gumkę, a tutaj temperówkę, więc nie trzeba zabierać dwóch rzeczy i zaoszczędzam miejsce w piórniku. A tego miejsca zawsze brakuje, bo zawsze zabieram mnóstwo zakreślaczy i cienkopisów, więc to miejsce jest dla mnie ważne. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam już w Auchan, jest to korektor Profis. Ja te korektory bardzo lubię, bo po pierwsze nigdy się nie zacinają, prawie nigdy mi się ten korektor nie zaciął z tej firmy, więc bardzo fajnie. No nic szczególnego, po prostu korektor, bo chyba powiedziałam zakreślacz. Korektor i prawdopodobnie kupię tego jeszcze więcej, ale na razie mam tylko jedną sztukę. Następnymi rzeczami, które Wam pokażę, przechodzimy do zeszytu, bo ich mam najwięcej. I pierwszy zeszyt to jest zeszyt w linie, jest to zeszyt w formacie A5, 60-kartkowy. I powiem Wam szczerze, że ja zawsze piszę w kratce, jedynie w polskim, no bo w polskim od tego ode mnie wymagają. Piszę jedynie w linię, a reszta wszystkie zeszyty mam w kratkę, także jak mam w linię, to rozumiem, że to idzie do polskiego. I ten jest akurat w linię. Tak wygląda z okładki, również ma srebro, co bardzo mnie cieszy. A tak wygląda z tyłu.
A drugim zeszytem, i to jak na razie jedynym zeszytem, który mam, jest to zeszyt w formacie A4. A4 40-kartkowy, 80-kartkowy w kratkę, bo jak żeby inaczej, z bardzo fajnymi geometrycznymi wzorami i napisem, który tak mnie motywuje, że to nawet nie spodziewałam się, że tak napis może mnie zmotywować. You are amazing, remember that. To jest piękne. Czy to nie jest piękne? To jest piękne. I ten zeszyt kosztował mnie 7 zł, a ten kosztował mnie 3,50. Ten zeszyt kosztował 3,50, a ten w większym formacie A4 kosztował mnie 7. Teraz przechodzimy do rzeczy, które kupiłam w Biedronce, a pierwszą rzeczą są to zakreślacze, cienkopisy, zawsze mi się to myli, cienkopisy z Bika, ja ich jeszcze nigdy nie miałam, ale kupiłam je ze względu na to, że wiele dziewczyn na YouTubie je poleca i podobno dorównują Stabilo, a Stabilo naprawdę mają dobrą jakość, więc zobaczymy i sprawdzę i oczywiście Wam dam znać jak zwykle, czy to się sprawdziło, czy nie, i kosztowało mnie to 9,99. Teraz przechodzimy do zeszytów. Trochę mam tych zeszytów, ale powiem Wam szczerze, że ja zawsze mam tak, że wolę kupić tych zeszytów więcej i ewentualnie kiedy skończy mi się zeszyt na przykład do fizyki, to nie muszę go kupywać, tylko mam już w domu. Albo kiedy nie mam tak, to po prostu jakoś źle się czuję i zawsze tak robię co roku, więc pierwszy zeszyt, który Wam pokażę, jest to taki z wilkiem, bardzo ładny, też również ma szarość, w takim też motywie troszeczkę drewnianym. Jest on w linie, a czyli będzie do polskiego, myślałam, że jest w kratkę, ale jest w linie. 60-kartkowy w formacie A5 i wszystkie te zeszyty kosztowały mnie złoty 50. To jest bardzo fajna cena. Jeżeli szukacie dobrych, w miarę dobrych jakościowo, bo to nie jest Oxford, ale w miarę dobrych jakościowo zeszytów przy przystępnej cenie, to polecam Wam Biedronkę, bo naprawdę te zeszyty są bardzo fajne. Drugi zeszyt w twardej okładce, ten był w miękkiej, ten jest w twardej, jest to taki z złoto-białymi motywami geometrycznymi. Jest on w formacie A4, 96-kartkowa kratka, bo jak żeby inaczej. I prawdopodobnie będzie do fizyki, bo jakoś mi się kojarzy z fizyką. I teraz ten zeszyt to jestem cała ja w papierze. Jest tutaj astrologia, jest tutaj niebo, jest tutaj mój ulubiony księżyc, czyli mój ulubiony motyw. Jeszcze gdyby zamiast złota było srebro, to by było już całkowicie pięknie i cudownie. Jest to 60-kartkowa A5 w formacie w kratkę. Tak to wygląda. O, tutaj też wewnętrznie ma te księżyce, nawet nie zauważyłam. Ale wiecie co, była tylko jedna sztuka. Jak ja jeszcze zobaczę gdzieś ten zeszyt, to pewnie wezmę go więcej, bo jest po prostu prześliczny. Kolejny zeszyt w twardej okładce jest to taki zeszyt w kratkę 96-kartkowy. Wszystkie te w twardej okładce są 96-kartkowe w motywie marmurkowym z ananasem i różowym i takim delikatnym fioletowym oraz rose gold. Bardzo ładny. Prawdopodobnie pójdzie jako brudnopis lub notatnik, bo często tak robię.
Kolejny zeszyt to jest Follow the Rainbow, czyli Goń tęczę? Goń tęczę? Chyba tak, chyba dobrze przetłumaczyłam. 96-kartkowy, kratka, również złoty 50 i bardzo mi się on podoba. Z tyłu wygląda tak, a z przodu tak. I ostatni już w twardej okładce, jest to naprawdę bardzo ładna okładka, Summer the Best Season, z bardzo fajną okładką. Nie wiem jakoś czemu kojarzy mi się to z amerykańskim filmem dla nastolatków. Nie wiem, czy wy też tak macie, bo mi się tak kojarzy. Również A5 96-kartkowa kratka, w środku wygląda tak, a z tyłu tak. Więc to teraz sobie przypomniałam, że ten zeszyt to jeszcze był z Auchan i on ma 32 kartki i jest on w kratkę w formacie A5 w miękkiej okładce. Bardzo fajny ogólnie napis. Princess it's here. A z tyłu wygląda tak. Następną rzeczą jest to zestaw geometryczny, elastyczny z Kajet, czyli taką standardową chyba biedronkową linią. Nie jestem pewna, ale prawdopodobnie jest to również zestaw, który się fajnie wygina, jest on elastyczny, można go zgiąć i włożyć do piórnika. Zajmuje mniej miejsca. Taki patent. Kątomierz, ekierka i linijka. I taka moja mała szkolna obsesja, a właściwie to nie obsesja, tylko rzecz, która bardzo mi pomaga w nauce i bardzo ją lubię, czyli mianowicie zakładki indeksujące i to jeszcze są takie, na których można pisać, więc jeszcze lepiej. I one są w takim kolorystyce ombre, taka ombre pastelowe. Ja nawet otworzę, żeby Wam pokazać. Dobra, ciężko to otworzyć. W plastikowej formie mamy tutaj takie, naprawdę myślałam, że one są, naprawdę one są bardzo ładne, myślałam, że będą brzydsze, ale są bardzo ładne. Więcej mamy tych znaczników i te karteczki to do, to jest super lista to do, bardzo ją lubię. I druga sztuka również bardzo podobna, właśnie też z Kajet, bo jest to z Kajeta i one kosztowały wszystkie, obie sztuki kosztowały 3,50. I teraz otworzymy, zobaczymy jak to wygląda w środku. A w środku jest to bardziej różowe. Powiem szczerze, że chyba te bardziej mi się podobają, jeżeli chodzi o kolor. A te są bardziej różowe i również mamy tutaj listę to do, więc to jest bardzo fajne. I ogólnie bardzo ładne opakowanie z takimi rose gold żyłkami. I tak, moi drodzy, kończymy dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i wpadnijcie na mojego Instagrama, bo zapomniałam Wam wspomnieć, ale na moim Insta Stories mieliście taki malutki przesmak tej torebki Kylie Jenner, bo nie mogłam się powstrzymać i raz ją zabrałam na miasto i była naprawdę bardzo fajna i bardzo przydatna przy okazji. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania i zostawiania komentarzy, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Pa!